W godzinach porannych pod budynek Banku Gospodarstwa Spółdzielczego na ulicy Magistrackiej 9B podjeżdża samochód Urzędu Bezpieczeństwa. Z samochodu wysiadają funkcjonariusze tej krwawej formacji. Wchodzą pośpiesznie do budynku, obstawiając wejście do banku i nie wpuszczają ani wypuszczają do środka nikogo. Pośpiesznie udają się do pomieszczeń banku i wchodzą do biura, gdzie zatrzymują Anatola Sawickiego.
Bierzemy ptaszka.
Podpułkownik Anatol Sawicki prosi jednego z ubowców, aby pozwolił przekazać kartkę żonie, Emilii. Ich mieszkanie znajduje się powyżej banku. Wiadomość zawiera prośbę o dostarczenie odzieży, środków higieny, papierosów i zapałek. Na pożegnanie w słowach „gorąco was całuję” jest napisane w sposób, który mówi o zagrożeniu. W mieszkaniu ubecy przeprowadzają dokładną rewizję. Zabierają znalezione w mieszkaniu przedmioty obciążające podpułkownika Anatola Sawickiego. Po chwili ubowcy wychodzą z Sawickim z banku, prowadząc skutego podpułkownika oraz innych podejrzanych.
Jaka pomyłka?
Na ulicę pełną przechodniów wybiega żona oraz córka podporucznika.
Jaka pomyłka! Wy jesteście jedną wielką pomyłką!
Córka wraz z żoną próbują pożegnać się z ojcem i mężem. Żona wkłada w rękę Anatola medalik. Córka płacząc spogląda na ojca. Jest to ostatni raz, kiedy widzą żywego ojca i męża.
Jeszcze do was przyjdziemy! Cisza! To jeszcze do was!
Anatol Sawicki wraz z innymi zostaje wrzucony do samochodu i wraz z ubekami odjeżdża do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Lubaniu, który mieści się w obecnym budynku Urzędu Gminy na ulicy Dąbrowskiego.
My się rozprawimy ze wszystkimi zdrajcami!
Jest jedna Polska! Ludowa!